Jesteśmy na terenie kampusu Uniwersytetu Opolskiego koło Collegium Civitas. Nasze spotkanie z dobrem, polsko-ukraińskie spotkanie z dobrem, które jest tak bardzo istotne w tym czasie z wielu aspektów. Po pierwsze jest to ten aspekt załatwiania tutaj najpotrzebniejszych formalności przez Ukraińców, jest aspekt oswajania się ze służbami polskimi, ale też przede wszystkim ten aspekt integracyjny. Tworzymy nowe społeczeństwo zupełnie, teraz będziemy mogli to tylko ujednolicać i się wspólnie integrować.
Przede wszystkim wyrazy najwyższego szacunku dla całej społeczności uniwersyteckiej, bo nie pierwszy raz uniwersytet pokazuje, co to znaczy humanizm, co to znaczy dobre serce. To jest najlepsza reklama Opola i Opolan. Myślę, że bardzo dobry pokaz tego, że wspólnie mamy dobre serce, a uniwersytet potrafi zachęcić nas wszystkich do okazania tego serca. I myślę, że to, co się tu dzieje, to jest początek, że takich akcji będzie jeszcze więcej.
Zachwycona jestem tym, jak nasza społeczność akademicka się znalazła w tej sytuacji. Najbardziej jestem pod wrażeniem tej pomocy bezpośredniej i chciałabym, żeby to trwało i trwało tak długo, jak będzie potrzebne.